Wbijają mi tutaj.
Aszka leży.
Ładnie.
Reloading.
Tam jeszcze Zofia na dole była.
U mnie rozwalają.
Lecz na Marku.
Changing mags.
Gejsza strzelają.
Jakieś kamery, info, coś.
Patrzę kamerę, nic nie widać.
Gejsza strzelają tam.
Na dole coś jest, nadal dół jest restauracja. Od schodów tych main, tych. Od tych schodów domin. Zofia tam.
I to jest
Jest tam cały czas, czy nie?
Dobra, Zofka off.
Okej, nice. Blitza mają.
Gejsza strzelają dalej.
Pomóc ci, Fiszu?
Jeszcze nie weszło.
Dobra, wpadł, nice.
Dobra.
Aha!
Slash jest to.
Slash na oknie jest, no.
Którym?
Tym.
Aha.
Przy karaoke.
Dobra, dobra. Tam jest pułapka jak coś.
One Op 4 remaining.
Aha.
Ostatni chyba outside.
Tak, tak.
Kurwa.
Gdzie?
Prawo od okna na karaoke. Już zranowany.
You will be detected if you remain in this area.
Leży.
Ładnie.
Friendlies victorious.
No i tutaj go miałeś, on leżał.
Hostiles eliminated.
A myślałem, że to jest Killmore.
Kill.
Killmore, Claymore.
Kurwa, Gilmore.
<laughs> Dronuję wszystko.
Ej.
Dłużej jest dwóch.
Leży Sledge, jeszcze mam Jackala? Obiegam. Na schodach.
Nie no. Dzięki.
Może wejść są.
O kurwa.
Down to one friendly.
Tu leży.
Op 4 last stop standing.
Ładnie. Dobrze.
Ładnie.
Ostatni chyba gdzieś przy ogrodzie, nie jestem pewien.
Memen chyba jest.
Ładnie, nice,
Ładnie do mnie.
Op 4 neutralized.
Domi.
Mission successful.
Kurwa.
Ej, sorry, że ci Ace'a zabrałem, nie?
Fuck.
W ogóle, kurwa, ja dostałem za pierwszym razem skama, kurwa. Przez.
Jackal leży.
Okno, okno jeden. Jest gdzieś w kuchni. Bobo.
Widzi, pobiegł z ogrodu, jest na bębnie, uważaj, Fisz. Celował się w ciebie. Fisz, góra.
No wiem, patrzyłem, a go nie widziałem w ogóle.
Caveira jest na holu.
Jak ona to przeżyła?
Ale
Kawera leży. Gdzie?
na mnie zaraz będzie w
One friendly operator remaining.
Gejsza i karaoke.
Jak?
Kamerki patrzcie, chłopaki.
Op 4 last stop standing.
Info. Karaoke. Tam.
Chyba jest na karaoke. Nie potrafi przepalać. <laughs> To skuterem jest. Celowana w ten konektor. Konektor celowana, należące.
Zresztą a wejdzie, może wejść.
Jest od północy, tam gdzie bug był. Pali kanciapę chyba.
No.
Kanciapa pali.
Kto to jest? Termite?
Termite.
Dronuje.
Lobby czyste macie jakby co.
Obity, obity.
Chyba dwóch tam jest.
Obity jest.
Lucky luck! No ja pierdolę po prostu. Jest tam.
Ja jestem cały czas.
Daj drona echo, jak możesz. Bo nie ma info, kurwa.
No nadal jest tam duży garaż.
Na schodach jest.
Tak, no.
A, tu jest hatch.
15 seconds.
Kanciapa będzie plantać.
Będą tutaj raszować, będą raszować.
Obite.
Time expires in 10 seconds.
Chyba należy.
One Op 4 remaining.
Kanciapa last.
I ostatni na pingu, na pingu.
Nie plantuje.
Dobra, leży.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Co ty fiszy maina patrzyłeś? <laughs> To nikogo nie.
Nie. Dalej. Jakbym was zabili.
A.
No i dobra. Leży sledge.
Nigdy sobie.
Dobra, leży ktoś jeszcze?
O kur...
Pakę ma. Pakę mam na zewnątrz. Paka okno. Paka okno. Od tamtej strony. Od tamtego wejścia.
Schody.
Które?
Główna side.
Słyszę, słyszę spa.
Okno kuchenne, okno kuchenne.
Główne okno. Drugie wyjście.
Dobra, nie leży ten, termit leży i jest.
Schody, kuchnia.
Paka jest.
U góry. Rano.
Okno może być.
Oboje są u góry.
Schody,
Ha.
Oboje są u góry.
schody. Schody ty.
Słyszę hacza cały czas.
Aha, kurwa.
Gdzie?
Na haczu jest rzecz.
Down to 15 seconds.
Oni pakę mają na tym. Po twojej prawej res jest.
O kurwa, spadłem.
10 seconds to go.
On skoczył, nie?
One friendly remaining.
Pierdolę, spadłem.
5 seconds left.
Dwóch B, dwóch B.
Nie ma
Op
Nie pchamy to paka, dobra.
paki, nie ma paki.
4, last operator standing.
Nice.
Nie, bo oni pakę mieli, bo ja zabiłem z paką.
You've reached the time limit.
Tam paka była cały czas.
Nie mieli paki, zabiłem pakę.
No oni we trójkę byli na górze, to nie mieli jak pójść.
Ale strasznie dramatycznie bronimy to jakoś, tak mam wrażenie. Jeden drop i...
Bez składu.
Kurwa, aha.
The defuser is no longer in your possession.
Leży za plecami. Poczekajcie, ja przeskanuję.
Aha, wszedł i spanpikował na górze, nie?
No wiem, widziałem.
Tak, bo...
Z balkonu.
Leży, leży prosto.
To inna też. Dok.
Nie, to jest ten z balkonu.
Idę otworzyć ją.
Do góry broń.
Jedna, dwa,
Jest, do, cały czas na samej górze.
to dwiema.
Tak.
Kurwa, mi to spadło, kurwa.
Dobrze, dobra,
Nie ma doka już nie.
Do, nie ma
zajebiście.
Nie ma do.
do.
Idę
The defuser has been
Trzy
na górę.
recovered.
prostki są. Ja co się nie widzę.
Idę na górę. Przepalam.
Leżą wszystkie prostki.
Ładnie.
Może splantuję jakoś tutaj, co?
Jager, o kurwa.
Do wybieg. Może być duży garaż, uważaj.
Schowaj się.
Będzie otwarty.
A, miałem to.
Podejdź go, fajnie.
You must recover the defuser.
Aha, okej. Z kuchni leży.
Ci przeskanował czy jak?
Daj tu noma, a ty nie ży...
Ja rozjebałem breachem.
Kurwa.
Jeden profil.
The defuser has been secured.
Going live.
Jeden korytarz raz uważaj.
Ta? Czekaj.
No.
Dronuję go.
Clear. Drone activated.
To Jäger musi być. Jest, jest, jest.
Gdzie nie jest?
Biblioteka, biblioteka. Nie mamy kurwa czasu. Gdzie jest reszta? Mamy info? Info jakieś.
Nie, nic nie ma.
Ten leży? Kurwa, echo jest na daleko. Za bombą. Na trofi. Ładnie, Fiszu, pięknie. Zajebiście, Fiszu. Ale zajebiście to zrobiłeś. Zajebiście. Dobrze powiem.
Za stołem jest na... Nie, już nie ma. A na blisko jest po lewo.
O kurwa, no.
Bandit leży.
Jeden wino.
Spaka.
Nie wiem, echo mają tak.
Leży, leży.
Jeden jest w winach.
Nie, chyba kanciapa.
Za winami. Bo to przepala.
Kurwa mać. Jestem dead.
15 seconds left.
No
Ładnie, złomek, pięknie.
Ładnie.
Jest defuser, ej.
Ej, już jest na tym, jest CC już. Oknem Twitchka.
Jest tam na cashu, wszedł na site'a, Twitch.
Ładnie.
4 last stop standing.
Schiluj, Filip. O, dobra.
Tak.
Możesz schilować?
Jest, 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 od przepałki, od przepałki.
Nie, on już nie ma heala, nie ma heala już.
Jak ona nie dostała chyba.
Zostawcie ją, kurwa.
Ona nie przejdzie na razie.
Zostawcie, nie,
Tylko zostawmy ją. Pierdolić tam super.
Na garaż macie. Garaż czysty.
Nie pikuj, nie pikuj, Wolf.
Nie pikowałem.
15 seconds.
Teraz patrzy ten kąt jakby co.
Dobra, leż.
Op 4 eliminated.
W ogóle sorry, że wstałem, nawet nie rozstawiłem ADS-ów, ale się okazało, że jak ustawiłem ten wysoki priorytet, to mi myszka wariowała. I musiałem szybko zmienić na normalny.
A na jaki masz USB? Mysz?
Seconds.
Jak to przegramy.
A jak oni nas zajebią z broni, to nie mam pytań.
You must protect your bombs from being
Nie, to wtedy wyjebane.
No wyjebana jedna runda, za darmo.
defused by Op.
Już tu jest.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Jest, nie strzelałem, nie strzelałem.
Your location has been compromised.
No, tak nie strzelają, kurwa.
Aha!
Właśnie o to mi chodziło.
Jak tam chyba.
Aszka nie strzelała.
One op 4 remaining.
Napierdalamy ich.
Łatwo.
Jest Staszka.
Nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra.
Pierdolę, strzelił pierwszy, strzelił pierwszy.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Tak, zgadzam się.
I wyjebane mam.
Jebać ich. Chcieliśmy kurwa być uprzejmi, pierdolę ich teraz.
Wolf. Leży dog.
Ostatni był na górze, na górze był.
Leży Vigil.
Nice.
Op 4 eliminated.
Nawet GG nie.
Friendly mission successful.
Ja się kurwa starałem.
Ja nie mam w ogóle litości. Jak ktoś strzela, to nie mam litości po prostu. Znaczy, szczerze Wizus, powiem ci, miałem podobne podejście, też nie chciałem. Ale z drugiej strony rozumiałem ten, że chcieliście być fair, ale jak...
Znaczy wiesz, teraz. Znaczy wiesz, mi chodzi po prostu, że to jest ranket, ja wiesz.
Ale w momencie, kiedy Zofia strzeliła, to nie miałem żadnych wątpliwości, trzeba bić.
No ale stary, też z drugiej strony patrz na to, no kurwa oni grali we trzech, a my chcieliśmy się.
Dobra, kurwa, ale jak ja grałem 3 na 5, bo na 5 to nikt mi kurwa nic. To chuj im w dupę.
Wolf.